Witaj w pierwszym dniu. Witaj w wyzwaniu medytacyjnym Kreowanie obfitości stworzonym przez Centrum Chopra. Bardzo się cieszę, że zdecydowałeś się dołączyć do tej podróży, aby w spokoju i medytacji doświadczyć autentycznej świadomości obfitości. Przez następne trzy tygodnie będziemy skupiać się na różnych aspektach obfitości. W pierwszym tygodniu, przygotowując się na obfitość, będziemy rozważać i skupiać się na nielimitowanym potencjale. Czym jest prawdziwa obfitość? Jej nieograniczone źródło, z którego pochodzi. Jak świadomość i umysł wpływa na jej przepływ i jak możemy głębiej zrozumieć, że obfitość jest boskim prawem danym każdemu i każdej z nas. W drugim tygodniu zobaczymy, jak obfitość jest powiązana z siedmioma prawami sukcesu, zaczynając od prawa czystego potencjału, czyli tego, co dokładnie jest możliwe, a kończąc na prawie dharmy, jak zwiększyć obfitość w naszym życiu, służąc ludzkości naszymi unikalnymi umiejętnościami i talentami. W trzecim tygodniu będziemy kontemplowali praktyczne aspekty obfitości poprzez życie w obfitości, naszym naturalnym stanie bycia. W tym czasie będziemy rozpoznawać koncept przeznaczenia, świadomie manifestując wykorzystanie mocy intencji i znaczących wydarzeń. Będziemy też dyskutować o wadze życia we wdzięczności w sposób, który jest wolny od zmartwień, życia z miłością i w jedności, kreując obfitość wokół nas. Zacznijmy więc. Zapytajmy siebie, co to jest prawdziwa obfitość?
Prawdziwa obfitość jest to doświadczenie, że to, czego potrzebuję, jest łatwo zaspokojone, a moje pragnienia są spontanicznie spełniane. Prawdziwa obfitość to uczucie radości, zdrowia, szczęścia, poczucie celu i witalność w każdym momencie naszego życia. Płynąca pełnia w każdym aspekcie naszego życia. Nigdy nie potrzebujemy szukać obfitości. Wystarczy zauważyć i otworzyć się na to, co jest, i pozwolić płynąć obfitości wszechświata poprzez nas. Każdy z nas doświadcza obfitości codziennie. W bezgranicznej radości dziecka, w jasnych promieniach słońca w naszym pokoju, gdy się budzimy, w przyjaciołach i rodzinie, którzy zawsze są dla Ciebie. Natura także odzwierciedla obfitość w swojej okazałości, żywych polach, dzikich kwiatach, majestatycznych szczytach gór, lasach i bogatym życiu dzikich stworzeń na naszej planecie. Wszystkie te prezenty, które natura nam ukazuje, w każdym momencie są przykładami prawdziwej obfitości. Nie jest możliwe policzenie ziarenek piasku na jednym calu wybrzeża, ani migoczących gwiazd na nocnym niebie. Nawet nasze ciała, zbudowane z tych samych molekuł co wszechświat, zawierają biliony komórek. W naturze, we wszechświecie i w nas nie ma czegoś takiego jak niedobór lub brak. Teraz, kiedy wiesz o tym, możesz rozszerzyć koncepcję nieograniczonej obfitości, wiedząc, że wszystkie pragnienia naszego serca są zawsze osiągalne, jeśli jesteś na to otwarty i dzielisz się swoim bogactwem ze światem.
Dzisiaj znajdź czas, aby zobaczyć przykłady obfitości, która jest wokół Ciebie i w Tobie. Zobaczysz myriadę bogactw, które wszechświat oferuje nam w każdym momencie. Rozpocznij doświadczanie prawdziwej, świadomej obfitości. Jak już jesteśmy gotowi do wspólnego medytowania, to skupmy się na moment na frazie dzisiejszego dnia. Dzisiaj widzę całą otaczającą mnie obfitość. Dzisiaj widzę całą otaczającą mnie obfitość. Przyjmij wygodną pozycję. Usiądź lub połóż się. Zamknij oczy. Będąc tu i teraz, wejdź do swego wnętrza, do tego miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z wyższym ja. Pozwól myślom przepływać, obserwując swój wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem pozwalaj sobie czuć coraz głębszy relaks, wygodę i spokój. Łagodnie wprowadź mantrę poprzez powtarzanie jej w myślach i pozwolenie jej, aby płynęła lekko i bez wysiłku. So Ham. Jestem tym. So Ham. Jestem tym. Kiedykolwiek poczujesz rozproszenie przez myśli, odczucia z ciała czy odgłosy z otoczenia, po prostu nakieruj swoją uwagę na powtarzanie w myślach mantry. So Ham. Jestem tym.
So Ham. Jestem tym. Kontynuuj medytację. Ja czuwam nad czasem. Na koniec usłyszysz łagodny dzwonek, co będzie oznaczać, że czas uwolnić mantrę. So Ham. Jestem tym. Teraz w ciszy, w myślach.
Czas uwolnić mantrę. Wróć proszę świadomością do ciała. Daj sobie chwilę odpoczynku, oddychając powoli i głęboko. Kiedy będziesz gotowy, delikatnie otwórz oczy. W ciągu dnia zauważaj obfitość wokół siebie, skupiając się na dzisiejszej frazie. Dzisiaj widzę całą otaczającą mnie obfitość. Dzisiaj widzę całą otaczającą mnie obfitość. Dzisiaj widzę całą otaczającą mnie obfitość. Pozwól, niech prowadzi Cię serce.